Crabwalk może być ćwiczeniem rozgrzewkowym, głównym albo korekcyjnym. Taśmę zaczepiamy o kostki, ponieważ wtedy występuje najlepsza aktywacja mięśnia pośladkowego średniego, w którego celujemy. Pozycja to lekko cofnięte biodra i zgięte kolana, czyli minimalny przysiad, plecy proste, ręce wygodnie. Staramy się każdy ruch wykonywać właśnie pośladkiem, a nie stopą czy kolanem, więc maksymalnie angażujemy bok pośladka tej nogi, którą unosimy. Wykonujemy większy krok do boku, ale stopę, którą dostawiamy, układamy do neutralnej szerokości bioder za każdym razem tak, żeby stóp ze sobą nie łączyć i zachować napięcie taśmy. Po kilku ruchach powinniśmy czuć palenie w pośladku i do tego dążymy.